Już wkrótce, bo osiemnastego czerwca premiera mojej najnowszej książki. Pora więc zdradzić coś więcej. Dzisiaj przeczytam Wam więc prolog eksponatu. Zapraszam Was serdecznie do posłuchania. Eksponat to jest zupełnie nowa seria, zupełnie niezwiązana z tym, co działo się przedtem w Lipowie, także możecie to czytać również nie znając poprzednich książek, ale jedna z bohaterek jest dla tych obu serii wspólna, a mianowicie Klementyna Kopp. Prolog. Tydzień przed wyścigiem. Last Stop, Floryda. Sebastian Wood. Sebastian Wood przewiesił podróżny worek przez ramię i poprawił kurtkę. Od Atlantyku wiał silny wiatr. Niósł zapach wody, wodorostów, soli i ryb. Sebastian niezbyt lubił turystyczne miejscowości położone bezpośrednio nad oceanem, ale przywiodła go tu praca. Westchnął. Miał wrażenie, że bryza przeszywa go na wylot. Obciągnął jeszcze raz kurtkę. Tuż nad pośladkiem miał tatuaż. Jego sekretarka zawsze żartowała, że zrobił go sobie w miejscu, które zazwyczaj wybierały kobiety na jakieś figlarne ozdóbki. I to jeszcze róże, śmiała się. Wiesz, co ludzie powiedzą, jak zobaczą cię kiedyś w kąpielówkach? Agnes, daj spokój. Jesteś najbardziej zachowawczą dziewczyną na całej Florydzie. On sam nie obawiał się, że ktokolwiek będzie się z niego naigrywał. Nie należał do ludzi, z których się żartuje. Tylko Agnes to robiła. Pozwalał jej na to, bo ją lubił. Może nawet bardziej niż lubił. To na cześć mojej babci, dodał jeszcze. Wiem, wiem, odparła z uśmiechem. Droczę się tylko z tobą. Droczę się, figlarne, to były właśnie takie słowa, jakich mogła użyć babcia Greta, której imię wytatuował sobie razem z kwiatem. Agnes była młoda, ale do bólu staroświecka. Zupełnie nie pasowała do Orlando, gdzie dziewczyny najczęściej chodziły w kusych strojach, prezentując chętnie swoje wdzięki. Ona zawsze była zapięta na ostatni guzik, nawet w najgorsze upały. Zresztą tu ludzie doceniają więzy rodzinne, zdajesz sobie z tego sprawę, Agnes. W Orlando mieszkało sporo Latynosów. Oni wiedzieli, co to znaczy rodzina. Wielu najostrzejszych zawodników miało dziary z imionami rodzicielek. Sebastian matki właściwie nigdy nie miał. Wolała narkotyki niż jego. Dlatego babcia Greta musiała mu ją zastąpić i trzeba powiedzieć, że zawsze robiła co mogła. Cieszył się, kiedy była taka dumna, jak wstąpił do armii. Przeżywała jego misję w Iraku i Afganistanie, to jasne. Czasem nawet napomykała, że wolałaby, żeby nie jechał. Jednocześnie jednak opowiadała wszystkim, jakim to jej wnuk jest bohaterem. Nie oponował, choć po głowie chodziło mu zasadnicze pytanie. Czy w wojnie tak naprawdę jest jakiś heroizm? Sebastian nauczył się zabijać i nie miał z tym najmniejszego problemu. Ale czy to było bohaterskie? Coraz częściej dochodził do wniosku, że nie. Oczywiście babci Grecie nigdy tego nie powiedział, nie zrozumiałaby. Ruszył przez miasteczko niespiesznym krokiem, niosąc swój worek z podwójnie cennym ładunkiem. W takich miejscowościach życie toczy się wolniej i gdyby za bardzo się spieszył, odstawałby od pozostałych. A tego nie chciał. Wystarczyło, że mieszkańcy Last Stop na pewno i tak zauważyli, że Sebastian nie jest stąd. To nie miało większego znaczenia pod warunkiem, że go nie zapamiętają.
Była spora szansa, że nie zachowają go w pamięci, bo w takich miejscach zawsze kotłowało się sporo turystów. Lokalna ludność przyzwyczajała się do obecności obcych. Chodziło więc teraz najbardziej o to, żeby się nie wyróżniać. Zapraszamy! Świeża kawa! Sebastian odwrócił się szybko. Sprzedawca z niewielkiej kafejki go zaskoczył. Wyglądał jak żywcem wyjęty z lat pięćdziesiątych. Szelki, fartuch i tak dalej. Lokal stanowił jednak miszmasz stylów. Trochę śródziemnomorski, trochę loftowy, być może stworzony z tego, co akurat było dostępne. Byle tylko otworzyć jak najszybciej. W Last Stop pełno było lokali gastronomicznych. Każdy dzień zwłoki oznaczał oddanie pola konkurencji. Nie powinniście sprzedawać świeżych ryb? Zażartował Sebastian. To było pierwsze, co przyszło mu do głowy, chociaż nie lubił ryb. Gdyby był gburowaty, może ten człowiek zwróciłby na niego uwagę. A Wood naprawdę nie chciał zostać zapamiętany. Lekki komentarz podszyty żartem powinien chyba być akurat. Poza tym Sebastian i tak nie wszedłby do lokalu, nawet gdyby miał teraz czas. Na froncie odzwyczaił się od picia kawy. Podnosiła ciśnienie. A jeśli chce się dobrze strzelać, trzeba je mieć pod kontrolą. Jedno uderzenie serca więcej, jeden dodatkowy oddech i lufa drgnie o kilka milimetrów. Mało? Może. Wystarczy jednak, żeby pocisk poleciał zupełnie gdzie indziej niż się chciało. Sebastian nadal umiał świetnie strzelać. Ćwiczył codziennie, żeby nie wyjść z wprawy, dokładnie tak, jak został wyszkolony. Snajper doskonały. Najbardziej lubił korzystać z broni, która towarzyszyła mu w Afganistanie i Iraku. Karabinek M K dwanaście dawał poczucie przyjemnej precyzji. Lufa była kuta na zimno, co zwiększało wytrzymałość stali, a jemu dawało pewność, że trafi. Bo to między innymi od lufy zależy, czy karabin będzie celny i co najbardziej kluczowe, czy ta celność będzie powtarzalna. Nie sztuka trafić raz, trzeba umieć to powtórzyć. Ryby? To nie u mnie, odkrzyknął właściciel kafejki wyraźnie rozczarowany. Sebastian wzruszył ramionami i poszedł dalej z uśmiechem przyklejonym do ust. Nie było mu żal tego człowieka. Znajdzie innych chętnych do wydawania pieniędzy. Last Stop może nie było najbardziej popularnym miejscem w okolicy, ale miało pewną renomę. Przede wszystkim zaś intrygowało. Czarna plaża, Zatoka Zębów, doskonałe fale do surfowania, a do tego dreszczyk grozy, bo podobno w niektórych miejscach można było spodziewać się ataku rekinów. A jeśli tego było mało, tajemnicą Poliszynela stanowił fakt, że mieszkała tu jedna z najbliżej ze sobą spokrewnionych rodzin w Ameryce. Innymi słowy, wszyscy ze wszystkimi sypiali w kazirodczych związkach. Podobno przybierali różne nazwiska, żeby to sprytnie ukryć przed urzędami. Sebastian był człowiekiem rodzinnym, o czym świadczył chociażby tatuaż z imieniem babki, ale to już przesada. Niektórzy jednak fascynowali się takimi tematami i podobno przyjeżdżali tu tylko po to, żeby kręcić vlogi o wsobnej rodzince. No i do tego wszystkiego była jeszcze Wyspa Zaginionych.
Sebastian właśnie tam się wybierał. Dobrze mu za to zapłacono. Znów poprawił worek na ramieniu. Dobrze mu zapłacono i dlatego wiózł ze sobą te rzeczy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nigdy nie wiem, jak czytelnicy odbiorą moją książkę. Zostawcie mi w komentarzu wiadomość, co myślicie. No i osiemnastego czerwca mam nadzieję, że dacie mi feedback, kiedy już będziecie mieć książkę w swoich rękach i że ta książka sprawi Wam radość albo na wakacyjnym wyjeździe, albo po prostu w domu, kiedy będziecie mieć chwilę, żeby poczytać. Także widzimy się następnym razem, a jeśli podoba Wam się mój kanał, to subskrybujcie, bo na pewno mi to pomoże.